No i co tu mówić? Ten pierwszy śnieg najgorszy, kurde. No ale jakoś to trzeba ogarnąć. Najgorzej jak się, kurde, dostanie na przykład ja auto, którym jeszcze nigdy nie jeździłem i to nie auto z przyczepą, tylko nie będzie widać. Nie, z naczepą, kurde, już mnie postawiło w poprzek, bo pusto. 5:30. Wtorek, który dzisiaj 20. A, główne drogi może będą dobre za chwilę, ale tutaj, kurde, dowaliło. Jest niby na zerze, czy tam +1 odczuwalne, ale... Znaczy odczuwalne, temperatura odczuwalna jest takie, że ten śnieg jednak nie jeszcze nie topnieje, no. Chyba że przyjdzie trochę dzień i jaśniej i trochę poleją tą solanką, to będzie, ale na razie jest kicha. Jak się jedzie na pusto, jeszcze jak się auta nie zna. No ale cóż, trzeba działać. Nie no, tu droga czarna, szóstka, także myślę, że nie będzie źle. Takie rozpoczęcie dnia. Wczoraj wieczorem przyleciałem w ciągu dnia i dzisiaj, kurde, takie warunki zostały. No ale cóż, nic nie poradzimy.